Witam serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Polski Szczurek i dzisiaj ponownie gramy w Skyrima. Mogę powiedzieć tylko tyle. Zapraszam do oglądania. A, i pomysł na dzisiejszy odcinek jest bardzo prosty. A może i nie. Dzisiaj tak postanowiłem może zamiast jako taką fabuły gry zrobić coś przydatnego dla innych graczy. Co rozumiem przez przydatnego dla innych graczy? Chciałbym wam pokazać sposób, trochę na zepsucie sobie rozgrywki, ale jednocześnie zdobycie szybko wysokiego poziomu. Jest to łatwy dość sposób. Wystarczy wejść do pewnej jaskini, którą zaraz wam pokażę, gdzie jest. Ale najpierw przejdźmy do kontynuacji poprzedniego odcinka. Także zapraszam do oglądania.
Pracuję jako za... Doskonale. Wiele ci zawdzięczamy. Oto nagroda.
No i dziękuję, pieniądze.
Miłego pobytu w Smoczej Przystani.
Dobra, mm, więc tak. Najpierw trzeba stąd wyjść. No po pierwsze. A, pokażę wam dwa sposoby na jak zdobyć szybki poziom i jak zdobyć ebonowe ostrze. I to jest związane z pewnym zadaniem, do którego trzeba trzeba mieć...
Niech otchłań pochłonie tych siwowłosych. Chcą wesprzeć domowładcę.
Eee, zamknij się. Trzeba mieć ukończoną misję związaną y, z zabiciem swojego pierwszego smoka. Wiecie, tam jest taka wieża obok y, Białej Grani. I tam się zabija smoka i się dowiadujemy, że jesteśmy smoczym dziecięciem. No bla, bla, bla.
Robi się nerwowo, kiedy mężczyzna podchodzi do strażnika z wyciągniętą
Takie tam. Dobra, zamknij się. Więc tak. Jaskinia owa, do której będziemy musieli się udać. Nie to. Znajduje się gdzieś tu. Ja zaraz zobaczę, gdzie to jest. Bo sam nie jestem pewien, ale zaraz wam pokażę. By the way, taki easter egg, jakby ktoś nie wiedział, że takie coś istnieje w Skyrimie, ja to kiedyś znalazłem. No, taki mamut po prostu w ścianie.
Dogrywam to kilka dni po, po nagraniu wcześniejszej części, także nie, nie za bardzo <laughs> pamiętam, co miałem zrobić. Wiem, że miałem pokazać sposób, jak zdobyć szybko wysoki poziom i nie pamiętam co jeszcze. A, ebonowe ostrze. Dobra, już pamiętam. No to... Nie pokazałem, gdzie to jest. To jesteśmy w jaskini Hoba. Cokolwiek to jest. I jest to dokładnie tu. Niedaleko Alftand. Niedaleko Zimowej Twierdzy. Tylko nie w tym miejscu. No. No i tutaj po prostu trzeba zrobić explore, że tak to nazwę. Trzeba jakby... Trzeba przejść. Kuźwa, mam jakieś gówniane strzały. O. Trzeba przejść całe dungeon, tak bym to nazwał. I uwierzcie mi, to nie jest łatwe. No tak, ochrona przed czarami. Dawaj strzały. Je, co my tu mamy? Nie, to nie. O, kuferek, złoto, fajnie. Dzban chciał mnie zabić. Księga Detr. Niedźwiedź z Markartu. Dobra, mało mnie to. Twoja stara. Nie no, nie mówcie, że nie trafiłem. Czy tylko...
Roda! No, rozpadła się na szczęście. Fajne stroje, naprawdę. Z taką czachą tutaj. Ciekawe to jest zrobione. Ciekawie to jest zrobione. I o. Zwój histerii się przyda. Bardzo się przyda. Zobaczcie zaraz dlaczego. Zresztą cisza. Podejrzana ta ci- O, właśnie o tym mówiłem. Jak ty mnie widzisz, ziomek? Dobra, weźmy sobie ebonowe. Skitram się tu, tylko musisz stanąć. Uuu, hedzik. No i plecy, ale zawsze to ładnie. Czy ja traf... Podejrzanie to bokiem ta strzała poleciała. To jest najmocniejsze chyba to. Boż.
Płoniesz żywcem.
No walta się na ryja, naprawdę. Nienawidzę, jak oni się uzdrawiają. Zginęłaś. Hatfu na ciebie. Eee, gdzie ta baba to była? Mm. Ale to był piękny. No idealnie. Idealnie strzeliłem. Idealnie w plecy. I, dobra, już jesteśmy w tej sali. I ta sala jest najważniejsza ogólnie. Macie tą salę, to już w sumie możecie wyjść, nie musicie iść dalej. I w sumie chyba tak zrobię. Tylko najpierw mikstury, bo widzę, że u mnie jest jakaś bida. I tutaj w tej skrzyneczce, nie w tej, w tej, ale najpierw to wezmę. O, o. No i łatwiutko. Uuu, ładne. Tylko no niezbyt. Dużo ochrony mi to da. Po co ja to mam? Chyba żeby to sprzedać.
Ubiór na przyjęcie? Aha, wiem co to jest. No dajcie to. Najważniejsze jest tu. Tutaj bierzemy wszystkie czary, najlepiej, no bo to są po prostu zaklęcia, one zawsze się przydają. I czas na moje ulubiony, ulubiony dźwięk. Mm. No i już końcóweczka. I teraz możemy się w sumie cofnąć. Także dajcie chwileczkę. Dobra, już wyszedłem. I teraz wchodzimy w magię. Zniszczenie. Eee, tylko zaraz muszę sobie przypomnieć, który to był. Ale chyba bezkresne burze. Bierzemy w dwie ręce i uwaga. Najlepiej, żebyście mieli jak, jakby najdalszą odległość możliwą. Czyli nawet, nie wiem, no aktualnie moja najdalsza to może być od Markartu do Pękniny, co nie? I musicie zrobić dokładnie to, co ja w tym momencie. Także idziemy powiedzmy do stajni. Yy, I uważajcie na ten czar, bo on jest zakazany. Jak go użyjecie, to wtedy się na was straż rzuci. Nie wiem dlaczego. Znaczy, no taki czar po prostu. Także najlepiej odsuńcie się od ludzi. O, najlepiej będzie tu, tu nikogo nie ma. I musicie zrobić tak. I teraz przejść do stajni w Markarcie. Jeszcze raz. Nie udało się. Dobra, <laughs> jeszcze raz, bo nie pykło, ale to działa. No, przysięgam, to działa, naprawdę, to działa, tylko źle to zrobiłem. Jak widzieliście, mam poziom dziesiąty. Zaraz zobaczycie, jaki będę miał. Pójdźmy sobie tu, bo tutaj nie ma nikogo. Tylko błotniaczki. Krzyk mi nie działa. Cudownie. Aha, w wodzie nie działa.
Uuu. O! O, to, to fajnie, fajnie. Te, tego nawet nie wiedziałem. Zniszczenie, bezkresne burze. Cyk. Idziemy tu i... Kur... Za wcześnie. No ale dobra, niech będzie. Nie! Idealnie? Czy nie? Nie wiem. Chyba źle. Znowu źle. Zaraz wyjdę na jakiegoś debila. A jednak nie! Czyli jednak jest dobrze, że jednak się udało. Dzisiaj teraz nie wiem, mogę sobie stan kilka razy. O, proszę, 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 proszę. Mam dwadzieścia cech do rozwinięcia teraz. Mam który? dwudziesty poziom. Widzicie? O, gadżet jakiś.
Niech z... Wielu ludzi nie chce z nami rozmawiać. Nazywają nas złodziejami i
Nie dziwię się. No, widzicie? I właśnie tak to działa. Musicie znaleźć moment. Kurna, chyba za, za późno chyba. Ale nie wiem. Teraz tu. I widzicie? Pasek mi się powiększył. Mimo że miałem dwudziesty poziom, pasek mi się powiększył. Czekajcie, bo kurier do mnie biegnie. Teraz, nie wiem, kondycję sobie ulepszę, nie? I mam dwudziesty pierwszy. A to dlatego, że zniszczenie mam na maksymalny możliwy poziom. Teraz po prostu klikam spację i legendarny i se możecie robić to w kółko, w kółko. Ile chcecie. I to jest fajne w tym.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
A, se moment ziomek znalazł.
Zobaczysz nie W Gwieździe Zarannej otwierają nowe muzeum i właściciel prosił. To chyba na tyle. Muszę iść.
Dostałem już drugą taką, u, jajeczko. Dostałem już drugą taką ulotkę. No i możecie tak sobie robić ile chcecie. Może wam pokażę jeszcze raz. No, idziemy tu. Jeszcze raz. Kuźwa krab błotny. Śmieciu, gdzie jesteś? Przepadnij. To była ebonowa strzała, prawda? Fuck. Dobra, trudno. Mm, magia, zniszczenie. Pokażę ostatni raz, już robimy ebonowe ostrze. Cyk. Robimy w tym momencie, tylko to musicie w idealnym momencie akurat. Cały czas będzie muzyka grała. Cyk. I widzicie? Poziomik jest. Łatwiutko. To jest, nie wiem, jak dla mnie to jest chyba najłatwiejszy, łatwiejsza możliwość zdobycia wyższego poziomu. Sobie kondycję.
Cyk i sobie magię jeszcze raz. No i mam siedemnaście cych do zrobienia. No to dajcie chwileczkę. Zrobię sobie zamki. Tak, skradanie, czemu nie? Wszystko. Stać mnie. Stać mnie. Nie. E, łucznictwo sobie zrobię, proszę bardzo. Cyk, cyk, sokoli wzrok. Cyk. Strzał krytyczny, cyk. I nie róbcie tego, jak nie chcecie sobie niszczyć naprawdę zabawy w tej grze. Nie róbcie tego po prostu. Ale jak chcecie szybko zdobyć wysoki poziom, to to jest dla was. Dobra, jeszcze chwilkę, już się zrobimy za ee, ebonowe ostrze. Cofnij. I albo mi się wydawało, że to... Dobra, nie. No już mamy i teraz zrobimy ebonowe ostrze. Sobie wezmę łuczek i dlaczego tak laguje? No nieważne. Więc tak, ebonowe ostrze, no to zaczyna się... Jakie lagi? Zaczyna się w białej grani. Czego tak ścina? Dobra, musimy pójść do... A, i to jest ważne. Mówiłem to już na początku, ale powtórzę jeszcze raz, że musicie mieć dwudziesty poziom i, za, i zrobić zadanie tam, zabicie smoka przy tej wieży. To pierwszy smok do zabicia. Musimy się udać pod, chorągwie, pod chorągwianą klaczę do kobiety tutaj
Hej, daj mi znać, jeśli czegoś zapragniesz. Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na ogień.
i o ciekawostki po prostu pytamy i za którymś razem powinniśmy się dowiedzieć czegoś o dzieciach Jarla.
Pewnie nie umknął twej uwadze zielonnik. Wielkie, wypalone drzewo w samym środku dzielnicy. To część świątyni Kinaret.
Tego nie chcę.
Znasz kaplicę Azury?
Tego też nie chcę.
Podobno mroczne elfy zbudowały ją, gdy uciekły z Morrowind.
Lecz zamilkł
Co za widok.
O, ościk.
niegrzeczny ten nasz pan Baryła.
Siema.
Dzielna Matylda ćwieka mu zabiła.
Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Łgać jeno umiesz i chlać z cudzej szklanki. W gardło ci wepchnę te twoje przechwałki.
O, Sadir.
Jeśli szukasz panny, to jest...
Nie zapomnij później wytrzeć tych szklanek.
Jasne. Co mogę dla ciebie zrobić?
Możesz sobie zrobić przerwę.
Jasne. Moim strunom głosowym przydałby się odpoczynek.
Moim uszom też.
Ochrona w Białej Grani jest w opłakanym stanie. Pożałowania godny.
Tyle. Z zawodu jestem bardem.
Co podać? Mogę coś dla ciebie zrobić?
Może znasz mnie ze słyszenia?
Jasne. Masz dobę. Zaprowadzę cię do twojego pokoju.
Nie, dobra, powiedzmy, że się prześpię w tym czasie, jak będę czekał na te obsrane plotecki.
Tędy.
Także daj ta chwileczkę. U, I, A, O, U, I, A, O. To się nagrywa w ogóle? Nagrywa. <laughs> I dobrze.
Daj znać, jeśli będziesz jeszcze...
Dobrze.
Jeśli szukasz pracy, to może porąbiesz trochę drewna na opał. Zaspokójmy ten apetyt, dobrze? Daj znać, jeśli będzie ci potrzebne coś jeszcze.
Powiedzmy, że wyjdę i wejdę. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców.
Mam to w najgłębszym poważaniu, kolego.
Tak. Czego ci potrzeba?
Się, no, suń się.
Jeśli będziesz czegoś potrzebować. Lubię tę pracę. Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list. Oczywiście wszystko jest tu zapisane. Oczywiście wszystko jest tu zapisane. Co podać? Oczywiście wszystko jest tu zapisane. Czujesz głód, zmęczenie, czy tylko pragnienie?
No.
Towarzysze? Wiorwaskr?
Mam to w...
Z tego co... Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy.
A, ile jeszcze?
Dziwne się rzeczy opowiada o dzieciach Jarla.
O, w końcu. Właśnie to.
Jedno podobnież popada w szaleństwo, drugie jest szkaradne. Lepiej trzymać się z daleka.
No, i teraz idziemy do, do Jarla.
Chyba mam trochę kufli do wyszorowania.
Po tej długiej, upierdliwej czekaninie.
Po prostu spaceruję, kochanie. Myślę, że chorągwiana klacz przetrwa beze mnie jakiś czas.
Co tak lagować zaczęło, zaczęło nagle? Dziwne. No ale cóż bywa. Idziemy do Jarla i pytamy się o jego dzieci.
Przyda ci się odpoczynek. Pod chorągwianą klaczą.
Jebsz. Dzień dobry, Jarlu. Siemano.
Niech bogowie czuwają nad tobą pod... Tak. Chodzi o mego najmłodszego syna. To ponure dziecko. Nie wiem, co z nim zrobić. Zawsze był cichy, lecz ostatnio coś się zmieniło. Stał się groźny, gwałtowny. Nie odzywa się do mnie ani słowem. Ale nie wiem, czym go zdenerwowałem. Porozmawiaj z nim. Wyciągnij z niego prawdę. Będę ci niezmiernie wdzięczny.
Nie ma problemu, kolego. Gdzie ten twój kit? Na górze, na dole? Gdzie, gdzie on jest? No dobra, wait, bo ja mam dalej zaznaczone. To, um, gdzie on polas? Na górze, dobra. Idziemy sobie do tego jego synka. Dokładnie tego.
Kolejni... Ten odrażający wieprz przysłał cię do mnie? Pewnego dnia zmiażdżę mu facjatę, żeby zostawił mnie wreszcie w spokoju.
Jak ty się do ojca odzywasz?
<laughs> Mój ojciec nic o mnie nie wie. Ale za to ja wiem sporo o nim. O wojnie też. Więcej niż mu się wydaje.
Mów, młody, chcę wiedzieć wszystko.
Wiem, że wciąż czci Talosa i nienawidzi Talmoru.
Sigma.
Nie mniej niż Gromowładni. Boi się wygnania z Białej Grani. Że jest... Że jestem... Że nie mam tej samej mamy, co mój brat i moja siostra.
Aha.
Ten zamek jest stary. W wiele miejsc nikt w ogóle nie chodzi. W takich miejscach można sporo podsłuchać i podejrzeć. Jest też szepcząca pani.
Co to jest?
Nie chcę wyjawić swego imienia. Jestem dobry w podsłuchiwaniu przez dziurki od klucza. Słyszę, jak mówi do mnie przez drzwi w piwnicy. Myślałem, że ktoś mnie przyłapał, ale zaczęła mi opowiadać jeszcze więcej tajemnic. Nie mogę jednak otworzyć drzwi. W piwnicy. Na pewno znajdziesz. Założę się, że z tobą też porozmawia. Mhm.
No i zaraz idziemy do piwnicy i to no problemo, bo piwnica jest o tutaj, w tym korytarzu. Idziemy przez kuchnię i na dół. Sup. Drzwi i tutaj musimy podejść.
W końcu. Czekałam na kogoś odpowiedniejszego, kto wypełni moją wolę. Dziecko jest pełne życia, ale brakuje mu przedstawiciela.
Okej.
Chłopak jest przydatny w rozpracowywaniu.
Różnych tajemnic. Ale dzieci są zbyt odporne na zepsucie, bym mogła go użyć.
Hmm.
Oczekuję, że ty jednak wykażesz większą przydatność.
Oczywiście.
Wybaczam ci jednak to, że nie wiesz, kim jestem. Mało kto słyszy już moje szepty. Jestem Mefala, pani szeptów.
Spoko, chyba.
Pociągam za sznurki połączeń między śmiertelnikami. Miłość, nienawiść, lojalność, zdrada.
Hmm.
Najpierw musisz otworzyć te drzwi. Za nimi kryje się cząstka mojej mocy. Ale nawet mój wzrok nie jest w stanie przejrzeć ochronnych pieczęci. Wolałabym, żeby znalazła się w rękach ambitnej i utalentowanej osoby, takiej jak ty. W Białej Grani nie brakuje teraz paranoi i napięć. Dwór Jarla ma słuszność, obawiając się potęgi, którą trzymam za tymi drzwiami. Jarl ufa tylko garstce ludzi. To przyniesie mu zgubę. Mroczne dziecię wie, o czym mówię.
Okej.
Pozwól, by cię poprowadziło.
Chodzi o tego młodego? Chyba tak. <laughs> Dobrze wiem, że tak. <laughs> Po co ja tak głupio gadam? Dobra, gdzie jest młody? Młody, chodź tu. Musimy porozmawiać.
Po co to robisz?
Ojciec mówi, że jestem za
Bo mogę.
Ty...
mały, żeby ćwiczyć. Mówiłem ci, że wiem o tym zamku wszystko. Z jakiegoś powodu te drzwi są niezwykłe. Tylko dwoje ludzi może je otworzyć.
Jakie ty masz duże czoło.
Balgrów i nadworny czarodziej, Farengar. Ja ci nie będę mówił, jak masz się do nich zabrać. Obiecuję ci, że nikt by nie zauważył, gdyby Farengar nagle zniknął.
Okej.
Możesz też przymilać się do mojego ojca. Do następnego razu.
Aha, wait, wait, co gdzie jest fa... Hehe, łatwiutko.
Przybywasz do Smoczej Przystani, by przedyskutować obecne wymagania wojenne.
No i teraz znowu idziemy po prostu do piwnicy. Otwieramy i mamy to ebonowe ostrze. Pięknie wyglądające.
Doskonała robota. Cóż, wierzę, że masz na tyle bystre oko, by zobaczyć, że ten miecz nie pasuje do opisu ebonowego ostrza, o którym zapewne dane było ci słyszeć.
No ładnie wygląda, ładnie.
Już zbyt długo marniało z dala od wiatrów, sojuszy i zdrad.
By wrócić do dawnej chwały, musi najpierw skosztować krwi oszusta. Twój świat jest osadzony na kłamstwie i słabościach.
Boom.
Moje ostrze jest ukochaną pijawką, żywiącą się fałszem i wzmacniającą swego właściciela.
Boom. Boom. Będzie, będę jedzenie tak niszczył.
Szukaj najbliższych ci ludzi. Ostatnie uderzenie w struny ich ułomnych serc stanie się melodią towarzyszącą memu ostrzu, gdy będzie ono snuć swą majestatyczną pieśń.
No i to tyle, to całe zadanie. Także no, ja już nie mam nic do powiedzenia w tym odcinku. Także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał i że się to komuś przydało. Takie informacje, jak szybko wbić level, czy właśnie samo ebonowe ostrze. No, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Siemanko.